Start.
Pierwsza tura wyborów za nami. Po pierwszej turze przegrywa pan dość dużą różnicą. Czy jest to do odrobienia?
Gdybym uważał, że nie jest, to bym nie startował. Myślę, że jestem alternatywą dla obecnego programu i obecnego stylu rządzenia i wszystko zrobię, żeby swój program zrealizować, żeby wygrać, bo tylu ludzi mi zaufało, więc czuję się zobowiązany, żeby ich zaufanie nie zawieść.
Te wybory robią się coraz ostrzejsze, czarny P R stosowany przez obóz konkurenta jest coraz większy. Czy to objaw determinacji? Co pan o tym sądzi?
Sądzę, że tak. Sądzę, że jest to objaw determinacji i chyba strachu mimo wszystko przed moją wygraną, przed wygraną mojego programu. Nie podzielam tego sposobu prowadzenia kampanii. Uważam, że jest to niegodne, w pewnych momentach nawet niegodziwe. Ja prowadziłem już kilka kampanii wyborczych, nigdy tego typu chwytów nie stosowałem i sądzę, że ludzie są w stanie to docenić. I zawsze do tej pory dzięki takiemu stylowi prowadzenia kampanii yy, uzyskiwałem poparcie wyborców.
Wielu pańskich zwolenników docenia pańskie osiągnięcia zawodowe. Może jednak więcej powinien pan o tym mówić. Przecież jest o czym. Każdy, kto przejeżdża przez Mieszkowice, widzi, jak bardzo zmieniły się na korzyść pod pańskimi rządami.
Hmm. No muszę powiedzieć, że startując w Dębnie na burmistrza, wydawało mi się, że to, co gdzieś się stało, to, co gdzieś zrobiłem, jest mało istotne, że mieszkańcy raczej oczekują zapoznania się z moim programem dla Dębna, z moimi pomysłami, więc unikałem eksponowania poprzedniego mojego dorobku. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest on dosyć pokaźny, nie mam się czego wstydzić i nikt mi tego nie zabierze. To wymienię, jeżeli jest taka wola i zapotrzebowanie na tego typu informacje, to wymienię kilka przykładów. Ja do Mieszkowic trafiłem w dwutysięcznym roku, byłem czwartym burmistrzem w połowie kadencji, więc Państwo sobie mogą wyobrazić, jaka mogła być sytuacja. I faktycznie łatwa nie była. Zacząłem od różnego rodzaju działań i pokażę tutaj Państwu, co między innymi zrobiłem. Mianowicie nastąpiła rewitalizacja kamienic zabytkowych, przebudowa rynku, nastąpiła modernizacja oczyszczalni ścieków, wysypiska. Te oba obiekty mają pozwolenie na użytkowanie, Mieszkowice ma swoje obiekty. No i inwestycja oświatowa sztandarowa. Kiedy przyszedłem do Mieszkowic, Były wykopane fundamenty, nie było pieniędzy na budowę gimnazjum. Dokończyłem tę budowę gimnazjum. Jest to, było to przedsięwzięcie dosyć finansowo duże, jak na dochody gminy Mieszkowice. W zakresie kanalizacji, no Mieszkowice są w czołówce w województwie pod względem skanalizowania. Skanalizowałem kolejne trzy sołectwa. Następnie przeprowadziłem wiele inwestycji drogowych. Wszystkie wjazdy, jak Państwo widzą, do Mieszkowic są w tej chwili w dobrym stanie. Teraz kończy się remont wjazdu od Chojny. Wybudowaliśmy rondo przy udziale Generalnej Dyrekcji Dróg, szereg kilometrów dróg w różnych sołectwach. To był temat, którym się bardzo interesowałem. Co jeszcze? Budowa mieszkań. trzydzieści sześć mieszkań na bazie byłej przychodni. Drogi gruntowe, drogi rolnicze. No, kilometry dróg i bardzo duże nakłady. Remizy i świetlice wiejskie. Trzy remizy są wyremontowane, trzy świetlice wiejskie. Przedszkole, kapitalny remont. Praktycznie wszystkie szkoły zostały zmodernizowane, poczynając od dachów, systemów ogrzewania, elewacji okien. Stadiony, które w Mieszkowicach budowaliśmy. Stadion przy gimnazjum, modernizacja stadionu miejskiego, modernizacja trzech stadionów wiejskich. Ekocentra na wsi. Taki program, w ramach którego wybudowaliśmy system placów zabaw połączony z miejscami wypoczynku w każdym sołectwie w gminie. I moja taka sztandarowa inwestycja, o której za chwilę, ale jeszcze dopowiem, na przykład też wydaje mi się, że ewenement w skali kraju, powszechne dożywianie wszystkich dzieci. Wszystkie dzieci, bez względu na status społeczny, w okresie jesienno-zimowym w gminie Mieszkowice otrzymują śniadania. Nie ma segregacji, nie ma podziałów, po prostu wszystkie mają ofertę ze strony organu prowadzącego. No i prom. Proszę Państwa, inwestycja wyjątkowa z uwagi na to, że wymagała dużo zabiegów. Jest to pierwsze i jedyne przejście graniczne promowe w Polsce, które wymagało naprawdę bardzo wielu wysiłków, kontaktów, wyjazdów od Berlina do Poczdamu, do Warszawy, ukoronowane podpisaniem porozumienia pomiędzy ówczesnym premierem panem Kaczyńskim a kanclerzem Niemiec panią Merkel. W tej chwili jest tak, że około piętnastu tysięcy ludzi przeprawia się promem. Prom jako projekt unijny został zakwalifikowany do konkursu Polska Pięknieje, jest laureatem, jednym z trzech laureatów w kategorii turystyki transgranicznej i międzynarodowej. Tych osiągnięć jest jeszcze więcej, trudno mi je wymieniać.
Rozumiem Państwo, natomiast jest wiele tych rzeczy, które, o których będę pamiętał, które będą wiązane z moją pracą w Mieszkowicach.
Późno pan rozpoczął kampanię wyborczą. Powszechne jest mniemanie, że niewiele ludzi, niewiele ludzie o panu wiedzą. Ma pan opinię człowieka niedostępnego, chociaż ci, którzy pana znają, mają opinię przeciwną. Może otworzy się pan i powie coś więcej o sobie, o swoich zainteresowaniach, o swoim hobby.
Hmm. No cóż mogę powiedzieć, no człowiek niedostępny, proszę Państwa, no pełniąc różne funkcje, nie jestem od tego, żeby poklepywać kogoś po plecach, nie, nie mam typu y, i charakteru brata Łaty. Po prostu cenię sobie fachowość, jestem od tego, żeby doceniać raczej kompetencje i fachowość. No co do mojego życia prywatnego, hobby, mieszkam w Dębnie, od kilku lat przeprowadziłem się z osiedla Waryńskiego na ulicę Pułaskiego. Bardzo sobie cenię mieszkanie tutaj sąsiadów, ciszę, spokój. No i to, że sama przeprowadzka dostarczyła mi kolejnego hobby, czyli uprawy ogrodu, które, które to pracę bardzo uwielbiam. Powiem też, że takim głównym hobby to są podróże. Z rodziną przejechaliśmy bardzo wiele świata, od Sycylii po Norwegię, od Rosji po Portugalię. Zawsze sobie ceniłem te wyjazdy, kontakty z ludźmi, obserwacje, smaki, kulinaria i różne doświadczenia życiowe, gospodarcze, które starałem się też wykorzystywać w swojej pracy. Lubię też narty, ale niestety, zwłaszcza w ostatnim okresie, z uwagi na brak czasu, rzadziej na te narty jeżdżę.
To może na koniec jeszcze, co by pan chciał powiedzieć wyborcom? No właśnie na koniec rozmowy.
No, kończy się ta kampania, jeszcze zostało kilka dni. No, z racji tego, że są wybory, no cóż, mogę prosić tylko o poparcie wyborców. Mogę życzyć wyborcom wszystkiego dobrego, dobrych rozstrzygnięć, dobrych rozwiązań dla Dębna, aby docenili całą dyskusję, jaka odbywała się w okresie tej kampanii. Myślę, że ona bez względu na wynik wyborów sama w sobie przyniesie dużo pożytku. Takie obywatelskie poruszenie nastąpiło, takie katarzis, oczyszczenie i myślę, że kto by nie był, to wykorzysta wnioski z tej kampanii. Natomiast no, muszę stwierdzić, że zdobywanie władzy tak za wszelką, za wszelką cenę jest niewarte posuwania się do pewnych działań, bo to nikomu nie przynosi chwały, a przecież w tym mieście musimy wszyscy żyć, a może i współdziałać w najbliższym czasie. Więc powiem jeszcze tak, że niech wygra Dębno, niech wygra demokracja.